Miłości moc, miłości moc, miłości moc. Przed nami zdecydowanie najmocniejszy nów tego roku i można powiedzieć brama czasu, portal, przez który przedostajemy się do swojego docelowego życia. Teraz to właśnie kształtuje się, kalibruje się, właściwie można i powiedzieć tworzy się dla wielu z nas ta ostateczna częstotliwość, w której to jesteśmy przeznaczeni do istnienia na Ziemi. Dzieje się to, bo wszystkie linie czasu zapadają się w jedną. Dokładnie słowo zapadają się jest tutaj ważne, bo często wielu z nas, wielu z Was utrzymywało wiele scenariuszy naraz, wiele możliwości. Takie linie czasu, które teoretycznie się nie wykluczają, ale biegną troszeczkę obok. To było takie bardzo czwartogęstościowe, takie bardzo przejściowe i nietrwałe, a jednocześnie męczące. Jeżeli próbujecie, nawet jako cząsteczka, już nie mówiąc o całym organizmie, ale jeżeli próbujecie w dwóch wymiarach jednocześnie z całą intensywnością w kilku gęstościach istnieć, to może to Was po prostu zbyt wiele kosztować. Nie mówiąc już o tym, że należy się sfokusować, wycelować sobą w swoją docelowość i po prostu tam dotrzeć. Ten nów bezpośrednio w to prowadzi, prowadzi drogą prawdy, objawiania, wypełniania światłem, więc w rytuale, w który razem wejdziemy, który razem poprowadzimy i który sobą wprowadzimy w świat, który to będzie naszym narzędziem do wpuszczenia tego nowego standardu życia, nowego standardu światła w wodę świata, w tym rytuale nie tylko otrzymamy dostęp do mocy, my staniemy się tą mocą. Każdy z nas będzie częstotliwością siebie w potędze. Jak do tego dojdziesz, na ile sobie na to pozwolisz, z którego piętra siebie do tego podejdziesz, czy zintegrujesz w tym całą swoją magię, czy też porzucisz rozdrabnianie tego na świadome cząsteczki i poddasz się temu, co da Ci pływ czasu. Niezależnie od Twojego stylu, niezależnie nawet, czy zaśniesz podczas tego działania magicznego, czy też będziesz powtarzać wraz za mną te słowa, które wprowadzają, które zatwierdzają. Niezależnie od wszystkiego, to wiedz o tym, że ten nów wprowadzający w energię autentyczności, on się wydarzy dla wszystkich.
On się wydarzy poprzez nasze działanie, ten impuls światła przeprowadzimy przez siebie, ale zostanie to doprowadzone wszędzie, gdzie jesteśmy, zawsze, gdzie jesteśmy. Przypomnę Ci Twoje zasięgi, Twój Quanternet, <laughs> Twój Waternet, czyli Twoja sieć połączeń, to każdy atom Ciebie w każdym czasie, w każdym miejscu, czy mówimy o tym, jak ktoś Ciebie zapamiętał, czy o jakimś Twoim słowie, a i nawet o krokach tam, gdzie chodziłeś do przedszkola. To jest bardzo istotne, bo cały Twój zasięg, jak taka siatka symetrycznej zależności, jak jedna melodia, dostanie ten sam impuls magii, co Ty. Kiedy mówimy, że coś dzieje się po brzegi molekuł, w alchemii oznacza to, że każda cząsteczka Ciebie i Twoja, nie tylko w Twoim organizmie, nie tylko osobista, związana z Twoją psychiką, nie tylko ta, o której mówisz ja i określasz to istotą własną, ale również każdy atom Twojej obecności po prostu przeprogramowuje się o tę zależność, a właściwie można powiedzieć o tę częstotliwość. To jest słowo klucz. Jeżeli chcesz osiągnąć częstotliwość siebie, to tym razem w rytuał magiczny nie przynoś ze sobą żadnej listy zewnętrznych intencji. Przynieś ze sobą postanowienie tego, jak chcesz się czuć, jaką wersję siebie chcesz realizować, co takiego chcesz na co dzień odczuwać i wprowadzać tym samym sobą w świat, co ma nastąpić Tobie poprzez Ciebie i Tobą. I zasadniczo tym razem ten wybór to coś więcej niż hipotetyczne, mapomarzeniowe zasiewanie w rzeczywistości przyszłej. To decyzja, to zgoda podpisana na poziomie światła i na poziomie energii rzeczywistej, energii fizycznej, energii zakorzenionej bardzo mocno w trzeciej gęstości i staje się to w związku z tym natychmiastowym prawem w użyciu, czyli standardem. Jak zapewne zauważycie, ten nów przyniesie falę przemian społecznych. Możecie się z nimi połączyć, ale nie musicie. Jeżeli jakaś sprawa posiada Waszą uważność, jeżeli jakaś rzecz tego świata, jakiś problem tego świata, a i nawet jakieś miejsce ma Wasze błogosławieństwo, Waszą uważność, w jakiś sposób obecność Waszych intencji, to pamiętajcie o tym, że to też Wasz zasięg. Niezależnie od tego, czy byliście tam fizycznie, niezależnie od tego, czy macie osobę, której możecie wysłać ten rytuał i ta osoba dokładnie tak się składa, że tam jest, To jest coś, co dzieje się na poziomie dokładnie kwantowym, na poziomie informacji, na poziomie przebudowania tego, co było do tej pory, a właściwie na gruzach iluzji zbudowania czegoś, co jest prawdziwe. Dlatego też ten wpływ kosmiczny z trzema trygonami, które zgłaśniają naszą prawdę, które zgłaśniają uczucia i takie niepodważalne wnioski własne, to wszystko prowadzi nas do punktu potęgi. Jest zwieńczeniem pracy nad sobą. Pokazuje, że w tych wszystkich możliwościach życia, losu i siebie samych my doszliśmy takimi, a nie innymi drogami do określonej formy. I tacy, jacy jesteśmy dzisiaj, tacy mamy przed sobą zadanie domknięcia dotychczasowości zwycięstwem. Taką spektakularną przemianą, transformacją, jakiej chcemy, ale potrzebujemy to określić. Potrzebujemy w tym spędzić czas. Jeżeli mówimy o planetach, które gdzieś tam przechodzą przez dom Skorpiona i stają się aktywne w obszarach jego cech, mówimy najczęściej o takim wręcz snajperskim wycelowaniu, o takiej precyzji, która jest bardzo błyskotliwa, jedyna w swoim rodzaju, ale ostateczna i trzeba jej przyznać, że wiele zakańcza. Ten nów da Ci coś, czego się nie spodziewasz, bo choć zgłaśnia emocjonalnie, choć potrafi przeczołgać przez najcięższe zakresy własnych traum, to jednak wyjdziesz z tego nowiu z lekkością. Coś stanie się dla Ciebie oczywiste. Coś stanie się nie tylko, powiedzmy, czymś, o co walczysz, czymś, o co się starasz, ale stanie się po prostu elementem Twojej rzeczywistości. To jeden z takich momentów życia, świata i Ciebie, kiedy rzeczywistość chce podsumować całą energię wprowadzoną i przynosi efekt. Najważniejsze to na bieżąco być w tej częstotliwości, która ten efekt wpuści. Czyli jeżeli czegoś chcesz, jeżeli ma stać się coś w Twoim życiu, zasiewasz to, robisz to, od dłuższego czasu nad tym pracujesz, to każdy moment, licząc od tego, w którym to słyszysz, a i nawet wcześniej, ma być dokładnie tym, w którym masz możliwość i w którym łączysz się z tym, w którym po prostu ta rzecz, ta sytuacja, nawet i osoba, gdy wejdą w Twoje pole, gdy pojawią się w Twoim życiu, tak oto mogą zostać, mogą się zintegrować już na zawsze.
Na Ziemi, która zresztą nazwana jest Ziemią w każdym języku świata, byśmy zrozumieli, niezależnie od podziałów, ale w uniwersalnym kodzie rozumienia, że mechanika wzrastania tutaj i tworzenia jest taka sama jak w ogrodzie. Po prostu taka sama jak z nasionami. Coś zasiewamy, inwestujemy w to wiarę, podlewamy, mimo że tego nie widać. Angażujemy w to wiedzę, wiemy o tym, gdzie to zasadzić, żeby sobie poradziło. Angażujemy w to czas, dbamy o to, niezależnie od tego, czy już wyszło spod ziemi, czy jeszcze nie, a następnie oczywiście kultywujemy, działamy z tym, pracujemy, rozszerzamy. Jeżeli to drzewo, jeżeli to kwiat, jeżeli to coś w naszym ogrodzie, to oczywiście dbamy zgodnie z wytycznymi natury. Jeśli to sytuacja, to oczywiste jest, że dbamy zgodnie z parametrami sytuacji. Ale nie możemy przestać ani na jeden dzień, bo to tak jak z ciążą. Jeżeli jest się w ciąży, to nie może być tak, że w poniedziałek się jest, we wtorek się nie jest, a w czwartek znowu się jest, bo przez parę dni na przykład ci się nie chciało. Więc pamiętaj, wszystkie procesy na Ziemi, które mają coś stworzyć, są właśnie oparte na takich wzorach. Są w bardzo szczególny sposób zaczynane inicjacją i potrzebują konsekwencji, potrzebują takiej trwałości w dbaniu, ażeby mogły się wydarzyć. I tak samo w życiu, tak samo w magii, tak samo na każdym poziomie istnienia tak zwanej rzeczywistości, niezależnie od tego, czy na tym etapie siebie, życia i świata nadal nazywacie to sobą, życiem i światem, czy też symulacją, hologramem, algorytmem, niezależnie od tego, jakim językiem myślicie do siebie o tym, co nastąpi, pamiętajcie o tym, że to, co nastąpi dla każdego osobiście, każdy osobiście tworzył przez całe życie. I teraz jest czas, by się dosłownie w to swoje stworzenie, w ten świat uczyniony sobą po prostu przeprowadzić. Jeżeli jest coś, co jest przedmiotem Twojej wiary, docelowością Ciebie, wiedz o tym, że wszystkie drogi, którymi szedłeś, zapadną się, żeby ta jedna powstała, żeby stała się widoczna. Pamiętaj, że czasami, właściwie zawsze, w momentach takich przełomów największe zmiany dzieją się w ciszy, dzieją się nie w świetle reflektorów, dzieją się poza wszelką uważnością osób trzecich i poza czasami nawet świadomością osoby, w której te zmiany następują. To dzieje się na poziomie informacji komórkowej, na poziomie przemiany wewnętrznej, rozumianej wręcz chemicznie.
I oczywiście od tego rozpoczynając, jako emitery energii, jako organizmy, jako takie istoty zarówno energetyczne, jak i materialne, które emitują pewien sygnał, w związku z naszymi zmianami my emitujemy ten sygnał także zmieniony. W związku z tym, że nasze zmiany są w jakiś sposób, można powiedzieć, nieuniknione, ostateczne i są częścią naszej podróży przez ten wymiar ziemski, tak oto cały czas nasz sygnał się intensyfikuje, klaruje. Do tej pory obrastał w świat i w iluzję świata. Bardzo często był zaburzony zewnętrznymi chorobami, sygnałami, częstotliwościami, które nie były w żaden sposób kompatybilne. Natomiast w tej chwili dostosowuje się ta informacja dokładnie do tego, co ma być i po prostu co przeznaczone. Zaczekajcie chwileczkę, bo mój kot postanowił uczynić najwyraźniej własny rytuał. Jak to Wam to pokazać? Tak jest. Co tu się dzieje? No, sio. Poszło. Także kotowniczka też dołączyła się do naszej wibracji. Ok. Back to the live stream. Więc słuchajcie, to jest tak, że w momencie, gdy połączycie się z tą częstotliwością siebie, która jest realna, bo zadacie sobie pytanie, co takiego z każdego dnia świat otrzymuje z Was, co wprowadzacie? Czy wprowadzacie jakiegoś rodzaju na przykład oburzenie społeczne, czy wprowadzacie inspirację? Czy z Waszych działań wynika jakieś dobro dla osób trzecich, czy też dla jakiegoś szerzej pojętego ogółu, czy też jest to zupełnie irrelewantne, co robicie, bądź też tak Wam się wydaje. Jeżeli sobie to podsumujecie, jeżeli sobie odpowiecie nie na pytanie, kim chcielibyście zostać albo kim myślicie, że jesteście i będziecie taką energię emitować, jak będziecie gotowi, tylko po prostu realnie, co świat otrzymuje z Waszej częstotliwości. Jeżeli sobie na to pytanie odpowiecie, będziecie wiedzieli, jaka jest Wasza potęga, w czym ona jest, co faktycznie jest Waszymi zasobami energetycznymi i po prostu na co możecie liczyć, tak z samego siebie. Pamiętajcie, że często ludzie tworzą w swojej głowie jakiś obraz siebie, który nie tylko nie jest realny, ale nie ma szansy być realny, bo na dobrą sprawę go nie chcą.
Jest to obraz odległy od nich, a tę odległość, żeby ją zmniejszyć, należałoby wypełnić ćwiczeniami, jakiegoś rodzaju dyscypliną praktyki, jakiegoś rodzaju, powiedzmy, trybem życia, którego ta osoba po prostu nie chce, albo który byłby wymagający, pracochłonny i na danym etapie, w danej częstotliwości ten ktoś taką zmianę odrzuca. Bardzo często ludzie nie wiedzą, jak przełączyć się z takiego dążenia, starania się, ubiegania się w faktyczne, rzeczywiste istnienie i tworzenie, w faktyczne, rzeczywiste wprowadzanie zmian w jakiś temat. Bardzo często nie mają takiego przełącznika, takiego właśnie czegoś, takiej rzeczy, eventu, czegoś, co sprawiłoby, że aktywują się, że wchodzą w tryb działania. Dlatego tak istotne jest to, co razem robimy, to, co stworzyliśmy najpierw jako Akademia Ducha, a teraz jako Akademia Magii. To jest wybitnie istotne i konieczne, ponieważ wszystko, co się dzieje, jest spowodowane lawiną wcześniejszego dziania się. Gdybyśmy nie zaczęli tego wprowadzać, po prostu dzisiaj nie byłoby się na czym oprzeć. Ta energia nie byłaby w żaden sposób zauważalna, a można powiedzieć, że prawo, które wpisujemy w wodę świata, płynie w wodzie świata już od pierwszych słów wypowiedzianych w tę wodę. Tak więc patrzcie, co się dzieje, obserwujcie, wiedzcie, że nie jest to przypadkowe i chociaż aktorzy na tej scenie, zwłaszcza politycznej, zwłaszcza społecznej, mogą być dla Was zaskoczeniem. Może się okazać, że dane działanie zostanie wykonane przez kogoś, kto sam w sobie na przykład nie jest kryształowy, albo że zamiast obserwować walkę dobra ze złem, poobserwujecie, jak czarne charaktery same siebie wzajemnie wyeliminują i zostaną tylko łąki i nieocenzurowane słońce. Ale niezależnie od tego, którędy, jakim stylem przebiegnie ta zmiana, wiedzcie o tym, że przebiegnie. Jest ta nie tylko umówiona i wpisana w nasz gatunek jako transformacja dokładnie na teraz, ale jest po prostu już rozpoczęta. Możecie czuć się w tym okresie czasu trochę przeciążeni, bo integrujecie informacje, które wcześniej były zdecydowanie poza Waszym postrzeganiem. Integrujecie informacje zarówno biorące się z czynnika ludzkiego, to co dzieje się w społeczeństwach, te wszelkiego rodzaju inwazje przemocowe, które gdzieś tam jakieś rasy i kultury usiłują wmusić na przykład w Europie albo tutaj w Stanach, ale zobaczycie upadek tej przemocy, zobaczycie totalną, absolutną klęskę wszelkich dawnych systemów tak zwanych wartości, które rozbiją się o totalnie nową rzeczywistość i raz na zawsze ich doktryny, ideologie po prostu znikną. Nie tyle będą nielegalne, co obrzydliwe nawet do pomyślenia, bo wszelkiego rodzaju zaburzenie wolności, zaburzenie takiego stanu czynnika ludzkiego, w którym może się rozwijać, takiego prawa do życia, będzie nie tylko karane czy nielegalne, co samobójcze wprost. Po prostu na planecie życia należy wspomagać i kultywować życie. Życie życiu, śmierć śmierci. Dodatkowo wiadomo, co już zapewne zauważyliście, że to, co zostało podstąpione w mroku, to, co zostało wykonane w tajemnicy, ujrzy bądź już ujrzało światło dzienne. Teraz trzeba bardzo uważać na to, bo zwłaszcza w polityce ocenzurowanie prawdy to często coś gorszego nawet niż niepowiedzenie jej wcale, bo wiadomo, że jeżeli ludzkość nie ma gdzieś informacji, to jej sobie wymyśli dla ciągłości i przyczynowo-skutkowej. Więc z tego względu, no oczywiście jeśli chodzi o listy Epsteina, to tutaj wprost podsumowuję, że chodzi o to oraz o wszystkie afery mające przykryć afery wokół tego. Niemniej jednak ten kierunek objawiania prawdy, przyłapywania nawet całych rządów albo agent na kłamstwie, to będzie mantra tego nowiu i całego świata w przód, bo ten nów to nie jest zjawisko tymczasowe, to nie jest jakiś płochy wiaterek, który sobie przeleci przez nas, a potem pójdzie hulać po łąkach. To jest zmiana, taki update, który wejdzie już w nasze zachowanie, wejdzie w ludzkie umiejętności, będzie jednym ze sterowników, z którym po prostu zwyczajnie będziemy postrzegać świat. I to jest bardzo ważne, konieczne dla życia na tej planecie, żebyśmy przyjęli do wiadomości, że ten upgrade energetyczny, on jest po coś. Że to nie jest po to, żebyśmy nic nie robili i żebyśmy nic nie mieli. Wręcz przeciwnie. Mamy teraz szansę, jedyną w swoim rodzaju i bardzo ostateczną, żeby stanąć po swojej stronie, żeby opowiedzieć się za sobą i żeby postanowić o swojej wolności. Bo zauważcie, że bardzo wiele różnego rodzaju organizacji, agend, Trucizn, mafii usiłowało odebrać nam dokładnie ten parametr, to prawo, wolność przez ostatnie co najmniej 7 lat. Bardzo, bardzo to widać. Natomiast no, ten czas pęka w tej chwili, kończy się i zdecydowanie wszyscy, którzy żerowali, pasożytowali, zostaną ukarani. Wszyscy, którzy w jakiś sposób żywili się krzywdą innych, można powiedzieć, że dostaną takim rykoszetem karmy, którego się absolutnie nie spodziewali. No i oczywiście to są podwaliny tego nowego świata, który powstaje. Oczywiście to wszystko ma wiele warstw i na poziomie politycznej jedne skorumpowane elity próbują wykluczyć bardziej skorumpowane elity, ale summa summarum, w ostatecznym rozrachunku stanie się coś, czego nie podejrzewał nikt wcześniej, mianowicie szybki, nagły, natychmiastowy blask i co najmniej reset priorytetów całej ludzkości. A skoro raz nastąpi, tak oto już będzie i zostanie tylko to, co prawdziwe. Także w tym nowiu przygotuj się na to, by zadbać o siebie, by to właśnie z siebie uczynić ten główny punkt Twojej dzisiejszej energii. Czy Ty masz to, czego Ty potrzebujesz? Czy Tobie jest zapewnione w życiu coś, co Ty potrzebujesz, by móc robić inne rzeczy, a nawet cokolwiek? Czy uważasz swój czas za czas dobrze wykorzystany, czy pusty? Czy to, co robisz na co dzień, jest dla Ciebie optymalne i chcesz zamówić coraz więcej takich dni, czy wręcz przeciwnie? A jeżeli tak, to jak mają wyglądać Twoje dni, jak ma wyglądać Twoja docelowa rzeczywistość? Nie musisz znać wszystkich odpowiedzi, ale wiedz, że to właśnie ten moment, gdy przez ten portal Nowi w Skorpionie życie Ci te odpowiedzi doręczy. Także bądź w gotowości. Twoją odpowiedzialnością na ten czas jest być przygotowanym na to, co do tej pory było przedmiotem Twoich modlitw, co było dla Ciebie celem Twoich manifestacji, co stanowiło dla Ciebie intencję, bo tak właśnie oto ta energia nadchodzi i potrzebujesz być domem dla tego, co tworzysz, tą właściwą glebą, na której te nasiona, które siejesz, mogą wzrastać. Także wzbogacaj siebie, utrzymuj siebie w najlepszym możliwym stanie, no i oczywiście dołącz do rytuału. Pamiętaj, że pracujemy z istotami anielskimi i archanielskimi, więc jeżeli w jakiś sposób na przykład boisz się tych istot albo chciałbyś, żeby to była tylko medytacja prowadzona. To są też inni przewodnicy duchowi, którzy pewnie coś takiego oferują. U nas każde spotkanie to jest zawsze aktywna magia i to jest magia, która przebudowuje Cię w kierunku, można powiedzieć, docelowym, takim, który nie tylko Ty sobie w umyśle zakreślisz intencją, ale który masz w siebie wpisany, który ma w sobie kod i sekwencję do wszystkich Twoich supermocy, bo w momencie, gdy realizujesz siebie w całości, w całkowitości, tak oto możesz tym również zakresem siebie pracować. Pamiętajcie, że gdy pracujemy z istotami anielskimi, to ta magia, którą wyzwalamy, jest chroniona i właśnie dlatego z nimi pracujemy, żeby ta energia, którą wyzwalamy, była bezpieczna. Pamiętajcie, że magia jest wieczna, więc tu nie chodzi o to, by sobie zastrażnikować jakiś krąg rytualny i potem puścić tę magię po świecie i niech sobie biega. Pamiętajcie, że jeżeli coś robicie w obecności istot anielskich i one opiekują się tym procesem, to od pierwszej obecności tej energii na świecie, aż po ostatnie echo tego działania, ta energia jest święta, jest uniesiona, jest zaopiekowana, jest natychmiastowo rozpoznana przez energię życia i nawet energię ludzi jako coś wyższego i uniesionego, bo takie właśnie jest. I pracując z tą energią, wprowadzamy ją w świat. Czynimy coraz większą obecność tej energii. Pamiętajcie, że woda, nasze komórki, z których się składamy, a dokładniej nawet nie ten hydrożel, który nas wypełnia, ale ta woda, która jest nawet w wilgotności powietrza, to jest naczynie na informacje. Ta kropelka, na którą patrzysz, ona nigdy nie jest pusta. Ona zawiera wszystko, co do tej pory zdarzyło się w świecie, co do tej pory nastąpiło. To jest pamięć, która jest bardzo specyficzna, ale jest skonektowana, połączona z całością. I w momencie, kiedy wpuszczamy w świat więcej energii, które są magiczne, które są uniesione, które są świadome, które są przebiegające w tych wyższych zakresach, taka to cała woda świata zawiera te informacje. Wpływasz wtedy na to, że częstotliwość czasu na całej Ziemi, nie tylko lokalnie tu, gdzie jesteś, ale wszędzie i zawsze, gdzie jesteś, ta częstotliwość czasu się zmienia. Tak ważne jest to, co robimy i tędy działamy. Pamiętajcie, że częścią udziału w takim rytuale zawsze powinno być przyjrzenie się temu plakatowi, temu zaproszeniu, banerowi, który jest, powiedzmy, okładką wydarzenia, który jest reprezentacją wizualną.
Ta energia zawsze nakreśla bardzo bezpośrednio, przez jakie zakresy, przez jakie tony życia będziemy pracować. Tym razem jest w niej dużo mistrzostwa, jest w niej pełno odcieni złocistości i dokładnie tędy, przez mistrzostwo siebie, świata i życia będzie przebiegać to działanie. Także jeżeli masz gotowość odkryć, co jest tym Twoim mistrzostwem na ziemi i jeżeli więcej nawet masz gotowość, by od tej pory wprowadzać z sobą takie mistrzostwo, to spotkajmy się po aktywnej stronie granicy działania. Pamiętaj o tym, że niezależnie czy weźmiesz udział w rytuale, czy nie, to będzie to w wodzie świata i z wody świata też otrzymasz. Ale gdy połączysz się w działaniu i sam uczynisz słowem w swoim zakresie, na siebie, sobą, poprzez siebie, tak oto staniesz się nie tylko świadkiem tego cudu, ale też domem i czasoprzestrzenią. Po prostu otrzymasz i staniesz się źródłem tego otrzymania. Nów w Skorpionie ma taką melodię przewodnią, a mówi ona o sprawiedliwości. Mówi o tym, że zostanie otrzymane to, co jest Twoje. Także połączmy się w działaniu i tak oto niech dobro. To, co Twoje, wraca do Ciebie. Abracadabra.